Dobra, elo widzowie, dzisiaj odkryjemy sekrety. Ja już jadę po Bartka. Pojedziemy dzisiaj, Bartek.
Dobrze.
Jadę jakbym normalnie. Nie umiem jechać, widzowie, czasami, bo to jest trochę śmiech. Hmm. Dobra. Yeah! Ej, pokazać wam taki sekret, pokażę wam, ale teraz na razie zrąbałem. Pokażę wam taki sekret. Dobra. No i tak, tutaj musimy pojechać sobie. O. Pokażę wam, bo musicie sobie tutaj pojechać, tak? O. I, i teraz, i teraz, i teraz tutaj tak stawiacie to.
No, no.
Jedziecie w to, jedziecie, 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 jedziecie. Jedziecie, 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 jedziecie w to. Zamknij drzwi, Bartek.
Obo.
Jedziecie, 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 jedziecie. Ile się da tylko. O, o, jedziecie, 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 jedziecie. A teraz? O! Ale to tak wypędza! Auto ci, nie? Znasz taki?
Widzowie, to jak
Taki sekret. Nikt tego nie zna.
do tyłu to może działać, ale do, do przodu to nie działa.
Do przodu też działa.
Nie.
Pokazać ci?
Ja tak sprawdzałem, ale gówno to daje.
Nie. Dobra. Przepraszam za niego. Mam nadzieję, że każdy wybaczy. Ale może być.
A w ogóle
Zobacz, tak jedziesz, jedziesz, jedziesz.
zostawcie łapkę w górę i suba pod
Suba po do wakacji wbijamy tysiąc subów.
dwa miliony subów.
Nie, bo jeszcze nie mam jeszcze tysiąca nawet.
A.
I to działa! Zobacz! Napędzam się!
Dobra, mam to gdzieś.
Ej. Dobra. Dobra, musimy sobie wycelować teraz tak. Zobaczcie. Sobie z tego wyceluję moim autem. Z tego, z tego. Zobaczcie, z tego. Jedziemy. Idziemy do przodu. O, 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 tak, o. O, o. I teraz tutaj stawiam to. Nie, czekajcie, czekajcie, trzeba to tam. Skręcić w to. Trzeba skręcić w to. O, mm. I teraz moim dymem trzeba tam tutaj iść. Ale trafimy, żebyście wiedzieli. I tak jedziemy, jedziemy w tą. Czekajcie. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy.
I mm, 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 mm. I jedzie! Oh my god!
Policja!
Tu mnie wyfrunęło. Ale mnie już wyfrunęło. Wyfrunęło mnie, żebyś wiedział. Dobra, tutaj jestem. Ale ty nie umiesz. Już mnie tam nie ma, niestety. Zobacz, gdzie jestem. Zobacz, jestem znowu w tym miejscu.
Dobrze, widzowie.
Tutaj pokażę triki Weroniki.
<laughs>
O. Mm. Ty dobra, dawaj silnik. Dawaj silnik, na który jedzie. Nie. Dobra, to nagrywaj tak, ale żeby było widać kamerkę tu. Okej? Okay? Jeszcze nic nie widać. I teraz zobacz, jak to się napędzi. Dobra, ale była jazda. Mam, ale to jest szybkie. Z turbem, bo ja to nagrałem z turbem. I to normalnie tam wyleciało samo, nie? Um. Na razie tutaj to weźmiemy sobie tak. Mój kolega tutaj nagrywa łapą. Pozdrow, pozdrówcie go, że tutaj nagrywa. No, a potem tu. I zobaczcie teraz tą jazdę. Oh my god! Yeah! A ja coś tutaj Bartkowi zagram i pojadę. Pojadę tam, gdzie jest śrub, potem jestem. I tam podjedzie zaraz mój kolega, ale ja naprawdę nim gram. O Boże, jak ja jadę tym telefonem. O, tutaj podjechał właśnie.
Ym,
Tutaj wyjdzie.
jak to się tak ten...
Dobra, jest policja. Dobra.
Możesz?
Tak. Oh my god. Dobra, to ty teraz sobie graj.
Dobrze.
Oh my god. Bo za godzinę Bartka odbierze ci mama, nie? Co? Nie, a może zostaniesz na nockę?
Dobra.
Dobrze widzowie.
Jedziemy. Jedziemy, jedziemy.
Dobrze widzowie. Ja już nie będę nagrywał, bo ja będę tak.
Co?
Ja będę tylko stał z Filipem i...
I patrzę.
No.
A zobacz teraz to. O! Robię triki. Ale dobra, już nie róbmy triku. A weźmy sobie tutaj autko już. To ja tylko tutaj już wezmę. Dobra. O, i jej dać bana. Czekaj się zapomnę. Wyłączyć samochodu. Mam nadzieję, że ich tam domu nie będzie podpalać, nie? Bo jak tak, to się zdenerwuję. Żebyście wiedzieli. A kiedy jeszcze do nas przyjdziesz?
Ja tutaj jestem. Dobra.
Dobrze, to już, to już będzie na tyle widzowie, bo ja tylko pokazałem chwilkę triki, więc pa pa!
Siema widzowie. Tele... Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
W sensie to już na koniec. Miłego dnia.
Miłego dnia.